Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Mater. No i słuchajcie, e, oto kolejny odcinek z Grand Theft Auto pięć. Jesteśmy sobie tutaj Trevorem, e, póki co. E, może przeniesiemy się teraz na inną postać, bo on tu chyba nie ma żadnych misji głównych. O, nawet gra nam, e, tak jakby proponuje zmianę na Franklina, więc sobie to zrobimy właśnie. I zobaczymy, co tam ciekawego Franklin tutaj wyczaił.
Hey, Mike, it's Franklin, man. I'm following the architect.
All right, don't fuck it up.
Aha.
All right.
Okej, on śledzi tego architekta, tak jak miał. Czyli wszystko pod kontrolą tutaj ma Frank.
Hey, stupid! You can't be on here without a hat!
Yeah, thanks a lot.
Okej, tutaj mamy naszego pana architekta i teraz lecimy tak. Szybko bierzemy te akta. Hop. Dajesz, Frank. Dajesz, Frank, w ogóle w tym kasku, nie? I lecimy sobie stąd.
My car, asshole!
Ale kurczę, żeśmy elegancko zwijali. Teraz tak, tutaj sobie pojedziemy. Skręcimy sobie tutaj. Tak jest. O kurczę, a tutaj jest policja zaraz. Na prawo. Dobra, to sobie zjedziemy tak. Zjedziemy sobie tak. Zakręcimy sobie, zrobimy sobie kółeczko pod mostem, o tak, w ten sposób. A tu jest policja centralnie, no to never mind. Może nas nie zauważą w ogóle. Może powinniśmy zawrócić, sto osiemdziesiąt zrobić. Bo oni chyba tutaj jadą górą, więc nie mamy się czego obawiać. Dobra, niech sobie pojadą. No już powinniśmy, kurczę, ich zgubić. Ja nie wiem, strasznie tutaj na P C-cie długo się policja, kurczę, gubi. Okej, dobra, udaj się do fabryki ciuchów zgubieni. Akta mamy. Elegancko. Eee, zobaczymy, co z tego, kurczę, wyniknie. Nie, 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 niknie. Zaraz zobaczymy. Dobra. Kurde. Myślałem, że w nikogo nie uderzy. Fajny drift chciałem zrobić, a tu lipa. A jest i my boy Mike. Good to see you again. Dobra. Mamy te akta. Czy te plany właściwie, dokładnie.
Okej, dobra, jesteśmy.
Ah.
It's cracking.
Hey, you got him?
Of course I do, homie. Here.
Thank you.
So, all good?
Sure, homie. So is this shit for real? We just gonna rob the F I B and be allowed to walk by your boys like that?
Yeah, I don't fucking know. Probably not. All right, Lester, what do you got?
Uh, I don't quite know yet. Give me a minute. I'm not a fucking computer. Oh. Oh. Oh, maybe I am. <laughs> Here's what I think. We have two options. The new security software goes into containment mode in case of emergency, you know, uh, earthquakes, mudslides, acts of God. So we could plant some firebombs. They go bang! The emergency call goes out. We hijack it, show up as firemen, and then we grab the containment drive. Or we could hack the system on site. We'll go in by, uh, by air. Uh, hope we don't run into too much physical resistance.
Sounds relaxing. Either bombing an office ran by a division of corrupt government psychos or defeating one of the world's most complex security systems using our worthless-ass ninja skills, huh?
Yeah, eeny, meeny, miny, mo.
If you favor the firebomb containment drive option, you'll go in with that janitor's I D you picked up. It'll be at night when most of the workers are off. You mop the place and plant the bombs where we need 'em.
Seriously. I got a mop?
Yeah, yeah, you really do. They'll clock you on the cameras if you're play acting. You also need a fire truck to show up in when the bombs go off, and a getaway car stashed in a quiet place near the bureau so you can torch the truck and get out.
Okej.
The car doesn't have to be anything special. There shouldn't be any heat.
And what about the other way, with the uh, ninja skills?
Now, you choose that route, you won't be using the janitor's gear, but we had to cover all the bases. Your F I B paymasters will have to provide you with a chopper and a pilot. Now, you fly way up above the building, parachute in, and gain access through the roof here. Now, you'll need to be armed to the teeth, mind you, just in case the uh, shit goes down.
Mopping or parachuting? Wow, you're making this choice really difficult.
Now, Haines has given us the leftover money from the Paleto job to pull this mission, and the crew will be paid out of that. We keep the change. So, what's it gonna be?
Przez dach czy straż pożarna? No właśnie. Ten przez dach sposób mi się kurczę podoba. Ze strażą pożarną też zły nie jest. W ogóle przez... E, kurczę, nie. Wezmę ten sobie.
<laughs> So you do want a mop. Okay. Well, you'll need a couple of gunmen. They'll go in with you as firemen. Everything goes to plan, they won't fire a single bullet, but you will be running into a burning high-rise with them, so consider that.
Skoro mamy tam z mopem latać, to chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Dobra, paki standardowo.
He's my go-to guy. I ain't changing that now.
No dobra, i tutaj niech będzie ten Daryl cały.
Daryl, uh, I'm not hearing great things, to be honest, but you just might be able to do this with him. This is a protected federal building. Are you absolutely sure this is how you want to take it?
A oczywiście, że tak.
And we have a winner.
Mamy zwycięzcę, dokładnie.
<laughs> I'll make the arrangements and call you when we're ready.
All right, shit, hit.
Pięknie.
You know, um, I'm still looking into that Union Depository gig. It's real interesting. But I don't know if we can do it without you-know-who.
Uh, well, as long as he can't do it without us.
Hm, dokładnie. Trevor nie da rady bez nas. Okej. This is the end. O, i na sto. Wow, jak szybko uciekłem. Co? Okej. Do tych przygotowań jest potrzebny pojazd do ucieczki. Dobra, to Michael powinien coś kurczę tu załatwić. Coś lepszego, czy raczej nie? O, taka B M K to jest idealna wręcz. O, czekajcie, w ogóle Amanda do nas napisała, zaraz sobie przeczytamy w ogóle, o czym ona gada do nas. A ja przy okazji sobie pojadę Michaelem do fryzjera i mu trochę to brodę zmienię. Bo mi się podoba właśnie Michael taki z brodą, ale niedługo go w ogóle ostrzygę, że tak powiem, na łyso, na twarzy. Ale na razie chcę się pobawić trochę. Okej. Wóz strażacki nam jest potrzebny. Rozumiem wszystko tak, jak być powinno. To co, przygotujemy się w tym odcinku do tego napadu głównie. Masakra, jak te napady szybko lecą. Ale dobre jest ta Audi, słuchajcie. To nie jest Audi, tylko B M W jakieś. Tracy, Boże, serio.
Hey, Sugar Plum.
Daddy, I'm in trouble.
What is it? Money? Drugs? Your mother.
There's this guy. He's been following me around. I think he's about to do something.
Oczywiście, że pomożemy jej.
Where are you?
Vinewood Plaza.
Okay, wait there.
He's been following me in my car, so let's just drive around and you can talk to him when he shows.
Oh, yeah. We'll talk.
Czekajcie, no ostrzyż mnie, fryzjerze, szybko. I zaraz tam lecimy do tej Tracy naszej. Czekajcie. Dłuższa szczecina. Aj tam, kurde. Nie ma tej brody, co ja chcę.
Thanks for stopping by.
To ja wychodzę.
Nie ten fryzjer, że tak powiem. Dobra, już mam punkt oznaczony, okej, dobra. Gazu, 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 gazu. Musimy teraz, kurczę, zadbać o tą naszą rodzinę. Jazda, jazda, jazda. Ojejku, jeszcze źle wjechałem, nie? Nie no, w sumie. Nie wiem, czemu ja tak w ogóle szybko jolo jadę, się śpieszę jak nie wiadomo co, ale może i trzeba. Dzień dobry. Okej, dobra, jesteśmy. Parkowanie jest. Eleganckie.
Daddy, come on, get in the car, let's go! I last saw him around
Okej, czekajcie, poczekajcie, o, czekajcie, poczekajcie, ja zrobię mm, pauzę. Okej, dobra, ludzie, wróciłem do żywych.
corner, Hawaiian Snow.
Dobra, jedziemy, kurczę, szybko.
We're looking for a guy in a purple convertible. I don't remember what make.
Okay, I'll keep an eye out.
Thanks, Daddy.
Hey, what are dads for, huh? I mean, other than...
Most people fall in love with a politician, and as soon as they are elected, they say,
Is he here?
No, nie widzę go.
No, he's not around. We should try that motel opposite the big construction site.
I used to be a stuntman and T V actor.
Where'd you meet this guy?
Uh, at a signing?
What are you signing? A pot petition? Now, you better not be taking out credit like your brother.
Big trouble. We've cared about people for far too long.
You see him?
I'm not extending a helping hand.
I don't think so. Maybe we should look over at Cluck and Bell, Rockford Plaza.
No dobra.
I, I was signing autographs at the expo.
We found this prick?
Not yet. Okay. Oh, how about going around the corner and back up the hill past Crock-a-Hoop?
My baby girl's a celebrity with her very own stalker.
You finally made it, Dad. You raise your kids in Rockford Hills. Ah! Purple car, that's him! Fuck, he's onto you! Let's go!
Zatrzymaj samochód prześladowcy, oczywiście. Tylko kurczę, teraz mi się napis pojawił.
Czekajcie, żeby on nam kurczę nie zwiał.
Hey, what are you running for, pal? Let's talk!
No właśnie.
You should have told me you were... He's out of the car!
Zapamiętaj to sobie, koleś.
Run, you little bastard! All the way out of town!
<laughs> Oczywiście. Wróć do samochodu Tracy, okej.
What happened? Did you kill him?
Of course not. I don't do things like that. But I don't think he'll bother you again. Let's just say it don't look like he's gonna turn up at your next fan club A G M.
Miejmy nadzieję, nie?
The fan club's gone national. That's amazing P R, Pop. I might...
Hey, stop it. Be careful next time.
Would you mind if I leaked this?
Leaked what? I thought we had you potty trained two decades ago.
Ew, I meant bleed it or something.
No bleeder, no life invader, no whatever else you got.
Serio?
Being this public with your life?
Co za typ z Michaela.
Thanks, Daddy! Bye!
I'm glad I could use my paternal rage productively for once.
Okej, dobra, załatwione w takim razie. Ja sobie zaparkuję tutaj auto. I słuchajcie, idę trochę ogarnąć Michaela. No i widzimy się już za chwilę. Okej, słuchajcie, już jestem z wami ponownie. Tutaj Michaela trochę przebrałem. Zmieniłem mu wygląd, no i mam ten pojazd do ucieczki. Teraz tylko wystarczy go gdzieś w dobrym miejscu ukryć. I będzie git. A tutaj ciekawe, czy może być. Na ten podjazd sobie jeszcze tu nim wjadę. I tutaj. To jest chyba dobra kryjówka, wydaje mi się. Albo nawet jeszcze tam sobie tak wjadę, żeby go tu nie było tak z ulicy widać. Do tego garażu. I dzwonię teraz do Lestera. O, właśnie tutaj Lester nam pisał, żebyśmy nie zapomnieli o tym pojeździe do ucieczki. Jeszcze tylko odpiszę, kurczę, tutaj Amandzie. E, słuchaj, Michael, cieszę się, że znowu próbujemy po wszystkich naszych wzlotach i upadkach. Nie mogłabym się tak po prostu poddać. Jesteś okropny i nigdy się nie zmienisz, ale na twoim pogrzebie, bo tego na pewno dożyję, chcę, chcę stać jako twoja żona. Przestań mnie zadać, przestań zda- zadawać się z podejrzanymi ludźmi i ładować się w takie tarapaty. Niech wróci gruby, depresyjny ciul, którego kochałam. Dobra, bądź najlepszym sobą, tak mówią w radiu. Więc do roboty, albo zrób coś pozytywnego, bądź dla dzieciaków wzorem lepszym wzorem. Słuchaj, na serio powinniśmy przerobić dom. Nic drogiego, nazywają to szybkim patroszeniem, to Powinno scementować nasz związek, albo kupimy domek na plaży. Może cię uspokoi. Ksoks. Moja droga żono, rozumiem, postarałem się, ale z przemeblowaniem i domkami na plaży musimy jeszcze się wstrzymać, proszę cię. Skupmy się najpierw na tym, żeby posłać dzieciaki do jakiejś porządnej pracy. Michael. Dobra. Ogarnięte. I teraz dzwonimy sobie do Lestera. Czy możemy tutaj zostawić ten pojazd do ucieczki? O, pod samym nosem stróżów prawa. Zobaczcie, kurczę. A to dziwna sprawa, słuchajcie. No tak, bo to jest, kurczę, policja.
Unfucking believable.
Czekajcie. To gdzie możemy sobie zaparkować, kurczę, to auto? Się zastanawiam. Czekajcie. A to co to jest za wjazd?
No, not you.
O, kurczę, tu jest dobra kryjówka. Tu się raczej nikt nie powinien, kurczę, skapnąć. Że to jest jakieś auto, kurczę. O, i elegancko, dobra. Dzwonimy sobie do Lesta. Albo do Franklina. Nie no, mamy bliżej. No, Franklina mamy, okej. Bliżej, w kontaktach i dzwonimy sobie do niego.
Hey, Les, that getaway car's parked where we need it.
All right, give me the location.
Burton.
Good work. Call me when the rest of the prep's taken care of, okay?
Okej, zdobądź wóz strażacki. Eee, no ja bym sobie zrobił tę misję dla Solomona. Bo mamy tam, kurczę, okej, misja zaliczona. Weźmy sobie w takim razie te auto, co tu sobie jedzie. Te siwe, jakaś babcia je prowadzi, to może lepiej, żeby nie prowadziła, bo jeszcze spowoduje jakiś wypadek, dlatego je sobie skonfiskujemy. I jedziemy sobie do Solomona. Potem jeszcze ogarniemy ten wóz strażacki i będzie super. Ale go staranowałem tutaj.
Hey, I didn't see you at Uncle's pool party last.
Dobra. O, nieładnie tak wjeżdżać do miejsca pracy. O kurczę, ej, co tu się wyprawia? Co tutaj się wyprawia? Dlaczego...
Jackass on me, please! Big man!
Kto to jest?
We had a deal! We had paperwork!
<gasps> Rocco!
Hey!
Ten, co ostatnio
Fuck off, Johnny!
Hey, you're a couple real badasses.
dostał od nas
Put a beat down on an old man.
wpierdziel.
Yeah, we don't take that. We have a deal with them.
Okay?
Just about. Please, get those millennial ass wipes.
With pleasure. You fuck what? Hey, here's an old man who might hit back.
Dokładnie. No, come on, come on, come on, come on. Oni nam tutaj soczyście uciekają. Więc trzeba ich kurczę gonić. I zaraz jak ich trafię, teraz tylko muszę dobrze nacelować.
I told you to stay away. I tried to play nice.
Ktoś zabity, tylko nie wiem, czy to Rocco, czy nie.
We got a deal!
Dobra.
I thought you were a tough guy.
Opuść ten obszar, okej.
I'm only a paraplegic, but you can't feel anything.
Ah, uh, yeah, you're throwing me softballs. The rum runner. But uh, speaking of accidents, those guys had one.
Oh, if only we'd met twenty years ago, Michael, maybe I wouldn't be in this mess.
Yeah, you and me both, brother.
Look, it's a pain, I know, but could you come by the studio now? I got something I'd like to show you.
Oczywiście.
Yeah, of course. I'll be right over.
Oni nie umieją otwierać szlabanów, nie? Dobra. Zobaczymy, co tam ciekawego dla nas jeszcze Solomon ma.
Come in. Come in! Thank you, thank you, thank you.
Yeah, it turns out maybe I'm cut out for the movie business after all, huh?
My friend, you're a sentimental thug with zero artistic training and nothing interesting to say. I would say you're overqualified. Anyway, shut up and take a look at that.
Wow.
Oh. Oh.
Fucking A.
Feels good, doesn't it?
Feels like I've finally done something with my life. Actually done something. A movie.
Welcome to show business. Nothing but make-believe will ever feel quite real again. <laughs> All right, Michael, come on. Let me show you some rushes. I think you're gonna love it, but it'd be great to hear your notes.
Super, kurczę.
Hey, baby. I just wanted to tell you, I'm finally doing something with my life. I'm making a movie. <laughs> A real one. Call me.
No i elegancko, kurczę, czas misji, przecież szybko to zrobiłem. Nie wiem, pewnie dlatego, że ja patrzyłem na cutscenki, a cutscenki też zżerają nam tutaj, kurczę, czas. Więc dobra, zrobimy sobie tak, kolejne cięcie. E, I słuchajcie, ja jadę sobie tam do tej straży pożarnej, żeby, kurczę, zawalić ten e, wóz strażacki. I no, nie możemy kontynuować sobie odcinek. Ja nie komentuję po prostu, jak oni otwierają te szlabany, ale whatever. Dobra, słuchajcie, także pauza, widzimy się już za chwilę. No i słuchajcie, ludzie, jestem z wami ponownie.
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require?
Dzwonimy sobie po straż pożarną.
Thank you. The fire department are en route to your location.
Dobra. Powinni zaraz przyjechać, a my sobie ćwikniemy ten wóz.
Talk. I don't like nobody playing on my phone. She a fucking klepto.
Ale oni się, kurczę, śpieszą.
I don't consider her my sister.
O, chyba jadą.
Are we done yet? I gotta go.
O, sorry. O, sorry. Nie chciałem. Nie chciałem, nie ten przycisk. Proszę nie dzwonić po kops. Okej, dobra, to są prawilni ludzie, oni wiedzieli, że ja niechcący wcisnąłem ten przycisk. Ta straż to dojedzie, czy nie? Jest i straż. Dobra. Get the fuck out.
Get the fuck out of here!
Dokładnie.
Forgive me!
Zgub gliny. Dobra, czekajcie, zaraz ich tutaj powinniśmy zgubić. Dobra, zrobimy tak. Jadę sobie tutaj. Po prostu gdzieś wskoczył, nie? Także mnie, kurczę, tutaj nie znaleźli.
No i tutaj nas kurczę nie powinni znaleźć, przynajmniej mam taką nadzieję. Nie, nie znajdą nas. I co? Zgubieni, okej. Teraz tylko bez szwanku musimy ten wóz doprowadzić. Strażacki. O. Pomyjemy sobie ulicę. Lany poniedziałek porobimy. O, tam pana umyłem chyba. O, proszę pana. Dobra, ciekawe kurczę, czy jeszcze coś będzie od nas Lest chciał. Czy od razu kurczę rozpocznie się napad? Nie, nie chciałbym kurczę, słuchajcie tego. Bo to się po prostu nie zmieści w tym odcinku, nie? Także teges. Dobra. Wysiądź z wozu strażackiego, okej. Proszę bardzo, już opuszczam wóz. No, super. Na złoto jeszcze wykonane. Dobra, to ja stąd uciekam. Dzwonimy do Lesta i zobaczymy, co nam powie.
Hey, Lester. We got a fire truck. It's parked around the back of your place.
Then I guess we can't put it off any longer. I'll get word out to the guys. Come out to my office and speak to me.
No i okej, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie łapkę w górę. No i czekajcie na kolejne odcinki z G T A pięć. Cześć!